Wigilijny odcinek specjalny, część czwarta. Teraz tak, pogramy sobie teraz w... Jak myślicie, Baldiego czy Quiz Flag? Możemy sobie na razie zagrać w quiz z flagami. Wi-Fi włączę. No, bo tam będą reklamy się pojawiały. Niepotrzebne mi reklamy. Drugi internet też mam włączony. No, oby. O. Bo ja reklam nie lubię. Ja już tutaj przynajmniej 20% świata przeleciałem w tych flagach. Czyli, że ze 20% już rozwiązałem. Zaraz zresztą zobaczycie mój wynik. Jak będę leciał w kolejne miejsce chyba. Teraz się chyba od razu flaga pojawi. I ta gra polega na tym, że kolorujemy flagi. Dobra. Ghana. Level 41. Nie wiem, jak to brzmi po polsku, ale na razie spróbuję kombinacjami. Mamy 4 kolory do wykorzystania, czyli 16 kombinacji. To nie ta flaga. Możemy spróbować żółtym. Zielonym. Nie, żółty jest. Czarnym. Bardziej realistycznie będzie wyglądać. Ale chyba to nie to. Możemy wziąć jeszcze czarną gwiazdkę. Czerwoną górę. Żółty środek. I zielony dół. I to jest ta flaga. To jest ta flaga. Austria. 27% jeszcze. Czekajcie, bo ja tutaj gdzieś miałem Austrię. Flagę Austrii. Zresztą no, niepotrzebna będzie, bo tutaj dwa kolory mamy tylko. 2 razy 3, 6 kombinacji. Mniej więcej wiem, jak wygląda flaga Austrii, ale jeszcze nie jestem taki pewny. Czerwony, biały, czerwony, tak? No.
Gdzie mnie tutaj, Mikołaju, ślesz? Już nie wiem. Ojeju. Tylko dwa kolory? To jest taka mniej więcej flaga Turcji. Mamy 6 kombinacji i pierwsza kombinacja zaliczona. Już nie wiem. Naprawdę już nie wiem. No nie, no zaś 4 kolory. To jest trochę dużo. Nie wiem, może się uda. No przecież. Czerwonym. Zielonym. Zielony jest już. Żółty. W ogóle sami wiecie, jaka to flaga? Znaczy mówię do tych, co wyprodukowali tą grę. Zielonej gwiazdki jeszcze chyba nie było. Żółta góra. Czerwony środek. I biały dół. Chyba nie. Nie wiem, nie znam się trochę na tym angielskim. Kraje po angielsku. Tych krajów jest 149. Znaczy 194 kraje są w Polsce. Chciałem w Polsce powiedzieć. Na świecie. Na świecie są 194 kraje. A to jest dopiero 44. I to trzeba wiedzieć wszystkie 194 flagi. Ja nie wiem, jaka to jest flaga. Chyba się udało. Nie. Mogę jeszcze spróbować białą gwiazdkę. Żółtą górę. Zielony środek. I czerwony dół. To chyba nie to. To! To jest to. O! Europa, Bułgaria. Mamy 9 kombinacji. Próbujemy.
Jakiś tutaj chyba flagę Bułgarii miałem. Tylko może ją znajdę. Muszę skorzystać z podpowiedzi. Bułgaria. Nie będę też tylko, żeby spytać Google. Chorwacja, Serbia, Brunei, Chiny. W sensie nie będę włączać Google, żeby jedną flagę sprawdzić. Niepotrzebnie włączać Wi-Fi. Wielka Brytania, Włochy, Japonia, Izrael, Indie, Holandia. Holandia, my Bułgarię robimy. Grecja, Fidżi, Francja, Egipt, Republika Konga, Polska, Chile. Nie mam jednak. A myślałem, że mam. A jednak nie mam tej flagi. Znaczy tego kraju. Biały, czerwony, zielony. Chyba nie. Chyba nie. Biały, zielony, czerwony. Jest. To jest flaga Bułgarii. Litwa? Litwa. No dwa kolory, ale łatwo będzie. No. Pierwsza kombinacja od razu gotowa. O Jezu, gdzie mnie ślesz? Tu Chile. A tutaj Chile miałem. Miałem Chile. Tego zajrzę sobie do mapy. Tych moich map. Tutaj mam taką książeczkę z mapami. USA, Arabia Saudyjska. Mogę co prawda w tych flagach USA odblokować, ale za reklamę. Według mnie to jest no głupie, że za reklamę. No co, za reklamę. Nie wiem. Czemu nie akurat za wejścia podskoków? Tylko za reklamę. Albo żeby coś tam uzbierać. Wtedy możesz odblokować.
Indie to było Chile, to tutaj na początku. Chile. Dobra. Gwiazdka była biała. Znaczy jest biała. Wokół gwiazdki niebieski. Teraz biały. I na dole czerwony. Tak wygląda flaga Chile. Kolejna. Matko Bosko. Panama? Ojeju. Jeszcze gwiazda? Panama chyba też tam była u mnie w mapach. Nie, to nie jest flaga Panamy. Panama. Może wyszukam, ale Panama to jest po angielsku. Bym musiał się flagami kierować. Tajlandia, Brazylia, Chorwacja. Może Panama też to jest po polsku. Brunei. I mały ten kraj Brunei. Dziwię się, że tam lotnisko jest. Chiny, Czechy. A nie, no jest Panama nawet po polsku. Ameryka Północna i Środkowa. To niebieskie. Później to czerwone i biały. To jest flaga Panamy. No. Dziękuję bardzo. Kolejny poziom. Tu. Kroatia to jest Chorwacja. Dobra, Chorwację też miałem. Nie chce mi się próbować, dlatego z podpowiedzi korzystam. Japonia, Izrael, Holandia, Fidżi. Fidżi, Grecja, Holandia, Indie, Izrael, Japonia, Kuba.
Wielka Brytania, Włochy, Węgry, Panama, Republika Południowej Afryki, Czechy, Chiny, Brunei, to jest Chorwacja, Afganistan. Pierwszy raz chyba przeczytałem to nazwę. Arabia Saudyjska, Niemcy, Australia, Chorwacja, jest, znalazłem. Stolicą jest Zagrzeb. No, koloruj się. Później białym i został nam niebieski. To jest flaga Chorwacji, gdyby ktoś nie wiedział. To ja pokazuję. I gdzie teraz polecimy? Bo już prawie całą Europę żeśmy zrobili. Okej. Okay. To ma na pewno. Okej, tutaj mamy tylko dwie te. Wiecie, o co mi chodzi. No dwie kombinacje. Dwie kombinacje. Pierwsza była odpowiednia. I lecimy na... Nie wiem. Ojeju, zaś dwa paski będą. 9 kombinacji mamy. Pierwsza kombinacja pewnie będzie niezaliczona. Chociaż nie wiem, może będzie. Nie. Republika Serbia. Nie znam. Serbia. Tą kombinację już próbowałem. To było chyba nawet teraz. Czekaj, może niebieski na górę. Czerwony do środka. A biały na dół. To nie to jeszcze. Biały może na górę. Czerwony. Niebieski do środka. I czerwony na dół. Może biały, czerwony i niebieski, tak jak mamy tam w kolejności.
Nie. Już nie, bo to prawie flaga Rosji. Nie wiem. Odpowiedzi nie mam, bo oczywiście za reklamę. We wszystkich grach oczywiście. Cóż, coś za co. No ale czemu akurat reklamę? To mnie dziwi, to jest swoją drogą dziwne. Według mnie. A ja nie lubię oglądać reklam. Nie lubię po prostu reklam. Nie wiem. Jeszcze, żeby były reklamy, to musi być Wi-Fi. A ja Wi-Fi nie chcę włączać. Nie wiem, tak, tak. I tak, może od końca trzeba robić tym kodem. No dobra, jest. Completed. Następny poziom. 50? Czy jeszcze nie? Kolumbia. 26% już. 52. O, dwa kolory. O! O! Pokierujemy się na razie kodem, który jest w kolejności. No to trzeba też w kolejności zrobić. Nie. Od końca. Czyli żółty, czerwony, niebieski. Nie. Od środka w lewo, czyli czerwony, niebieski i żółty. Tutaj nie mówią great like. Od środka w prawo, czyli drugi będzie żółty, a później niebieski. Nie. Początek, koniec i środek. Tak, tak, o jest. Szybko! Koloruj to! O Jezu, kto prosił o powiększenie? Nie. Tak też myślałem. Koniec, początek i środek. O, taka flaga jest najlepsza według mnie. Jeszcze gdyby... O. Ta jest najlepsza flaga. Ta jest najlepsza flaga według mnie. Oczywiście to nie jest flaga Kolumbii, tylko Opola i województwa opolskiego.
A ja za chwilę na koniec jest. A jednak malowanie Opola. A ja za chwilę wam pokażę coś, co was zdziwi. Ja już w Niemcach byłem. Luksemburg. O matko bosku, trzy kolory aż. Już nie wiem, dobra. Przejdę teraz sobie do map, ale żeby uruchomić mapy, to oczywiście Wi-Fi potrzebuję, bądź też internet, dane komórkowe, który mam. Dobra, tutaj Wi-Fi jest już włączone. Nowy subskrybent, dziękuję bardzo. I na koniec odcinka tutaj jest ulica Stanisława Wojciechowskiego, Warszawa. I zaraz wam coś pokażę. Dobra, jest. Czekajcie, gdzie jest? Na co ja patrzę? Pauza na chwilę. Moi drodzy, przeteleportowałem się do Warszawy, żeby pokazać wam choćby to. Tu jest ZZM. A za tym budynkiem stoi to cudo, czyli EU07 chyba 183. EU07 co prawda tu jest zamazane, ale mogę się przeteleportować w lewo dwa razy. Raczej trzy razy. O, tutaj mamy starą tą. A w ogóle wiecie, czemu ta lokomotywa ma ucięty ten? A tutaj jest napis EU07. EU07. Moi drodzy, to był wigilijny odcinek specjalny. Żegnam was bardzo serdecznie.
Udanej Wigilii, wesołych świąt. O, teraz na święta nie będzie już filmów, będzie przerwa. Dopiero film możecie ujrzeć na moim kanale w czwartek, w piątek. Bo teraz przez 3 dni nie będę nagrywać filmów, chyba że będę mieć taką chęć, to nagram. Dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, będzie więcej filmów. Do zobaczenia.